Cześć, jestem Diego 111333. Jak widzicie na YouTube nie mamy czwartego odcinka, bo po prostu nam się zepsuł i stawiliśmy go na YouTube, tylko coś tam error, że nie można włożyć. I chciałem wam tylko przekazać to, dlatego nie ma czwartego odcinka. To będzie jako czwarty, ale nic tu nie będziemy robić. No, może nam się ktoś nam usunął, ale to mało prawdopodobne. No to pa, no i szkoda, że czwartego nie mamy, też tam były śmieszne rzeczy, ale po prostu stawiliśmy go, tylko się zepsuł. No, dobra, to pa, komentujcie nasze odcinki, tego akurat nie musicie komentować. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek czeka na was. Pff, to pa.